Przede wszystkim gratuluję tego pierwszego zwycięstwa finałowego. Jak podsumujesz ten mecz z Kojotkami?
Dziękujemy. Myślę, że był to ciężki mecz, ale też uważam, że mimo wszystko miałyśmy go pod kontrolą. Trochę gdzieś tam druga tercja nam uciekła, trochę się pogubiłyśmy, przez dużo osłabień miałyśmy i to myślę, że spowodowało to zamieszanie, ale koniec końców uważam, że po prostu to zwycięstwo nam się należało. No i uważam, że też byłyśmy lepszą drużyną. Nie wiem, jak tam było w strzałach, ale wydaje mi się, że więcej strzałów miałyśmy. Tak odczuwam to.
Ty mówisz o tym, że miałyście ten mecz pod kontrolą. Tak naprawdę duża w tym zasługa Karoliny Późniewskiej, która w pierwszej tercji zdobyła te dwie bramki. I jeśli można czegoś oczekiwać od kapitan, no to chyba właśnie goli w takich momentach, goli tak ważnych.
No, co tu dużo mówić, ona potrafi. Myślę, że na ten moment i zawsze była najlepszą zawodniczką. Cieszę się, że jest ze mną w drużynie, że możemy obserwować, jak to mówi trener, łapie to w tych ważnych momentach, podtrzymuje drużynę. I uważam, że oprócz tego, no, że pociągnęła tą biedę, no to jakby wspierała nas w szatni, cały czas była aktywna, także myślę, że też ten wynik to oczywiście oprócz goli, to ta atmosfera też myślę, że zadziałała na plus.
Poza tymi pierwszymi minutami, no to można powiedzieć, że chyba pod koniec drugiej tercji, na początku trzeciej, gdy ten wynik zrobił się, można powiedzieć, tylko jednobramkowym prowadzeniem z waszej strony, to czy w tym momencie pojawiły się jakieś takie myśli, że Kojotki mogą was jeszcze tutaj dogonić?
Mówiąc szczerze nie, bo rozmawiałyśmy o tym w szatni i no tak mówiłyśmy sobie, że jesteśmy lepsze, więc to wiadomo, taki jest hokej. Nam też dużo nie wchodziło, one gdzieś tam też miały poprzeczkę, no ale tak czy tak czułyśmy się na siłach, żeby dociągnąć to do końca. No i też parę dobrych słów od trenera, że nie zawsze mecz trzeba kończyć dwubramkowym prowadzeniem, czasami jedynie jedną bramką wygrać, bo to po prostu od nas zależy.
Wasza rywalizacja finałowa była, można powiedzieć, oczekiwana, bo mierzyły się dwie najlepsze drużyny w Polsce, ale jednak była dużą niewiadomą, bo no, takiego meczu w sezonie zasadniczym nie było, więc czy dla was to, jak dobrze zagrały Kojotki, było zaskoczeniem? Jak w ogóle ocenisz grę Kojotek?
Myślę, że dużo trener tam z nimi działał, bo fajnie się ustawiały w grze obronnej, ciężko było wjechać do środka. No ale też, tak jak wcześniej koleżanka mówiła, Sylwia, którą słyszałam, że doświadczenie jednak. No tutaj myślę, że to zadziałało. Wiele z nas zagrało już takich meczy bardzo dużo, już jakby sobie z tym stresem radzimy i wydaje mi się, że jakby w tym była różnica, że one troszkę nerwowo podeszły do tego meczu, przynajmniej na początku.
Myślisz, że za tydzień w tym domowym spotkaniu To wy będziecie faworytkami przez to, że no, prowadzicie w serii, gracie u siebie, macie to doświadczenie po własnej stronie?
Uważam, że tak, bo dla nas ten finał w Bytomiu to jest moim zdaniem najważniejszy dzień w roku. Śmiejemy się, że jest ważniejszym dniem niż Boże Narodzenie. Każda czeka na to, bo mamy wspaniałych kibiców. Oni nas cały czas napędzają. Naprawdę, jak gramy w Bytomiu, to nawet nie czujemy zmęczenia. Tutaj też, jak widać, frekwencja z Bytomia była. Także no, to cieszy i jakby po to gramy, żeby przeżywać te piękne chwile z kibicami. No i miejmy nadzieję, że zakończy się jak co roku. No i wierzę w naszą drużynę, bo myślę, że po tak ciężkim sezonie, jaki miałyśmy, to nam się to należy.
To na pewno ty wspominasz o tym, że tutaj też byli wasi kibice i to jest na pewno super promocją dla całej w ogóle dyscypliny, dla waszych meczów, bo no bo cały sezon czekamy na właśnie takie sceny, wypełnione trybuny i wyrównane mecze.
No dokładnie, szkoda, że tak nie ma w sezonie zasadniczym, no aczkolwiek wiadomo, że jest zbyt duża przepaść między niektórymi drużynami. No ale miejmy nadzieję, że jakby to pójdzie do przodu. No już widać, że Janów też się wypełnił, spodziewałyśmy się, że będzie pełna hala. Myślę, że w Bytomiu będzie jeszcze bardziej pełna, bo sami wiecie, jaka jest atmosfera na naszym lodowisku.
I można będzie na koniec odpalić te świeczki na torcie kolejnego tam mistrzostwa.
Dokładnie, ale wolimy czapkę trenera.
To zadam jeszcze jedno pytanie o troszkę może mniej przyjemny temat, czyli o sezon EWHL-u. Jakby, no nie ma co też ukrywać, że drużyna w EWHL-u jest złożona głównie z was, z zawodniczek Polonii Bytom. I no, patrząc na wynik, to pewnie to się nie odbiło, ale czy ta porażka w tym ćwierćfinałowym meczu miała na was jakiś wpływ pod względem jakiegoś takiego przygotowania mentalnego do tego finału tutaj?
Powiem ze swojej perspektywy. No, byłyśmy, myślę, że z drużyną z Austrii na równym poziomie, więc gdzieś tam dwa mecze zagrałyśmy 2-1 w jedną stronę, w drugą. Także no, spodziewałam się, że możemy przegrać. W sensie chciałyśmy wygrać, wiadomo, ale no, dopuściłam to myśl, że może się tak zdarzyć. Mnie to jakoś nie dotknęło, bo no wiadomo, Liga WHL jest fajna i tak dalej, tylko że no, my tutaj już czekałyśmy na ten finał i jak tylko wróciłyśmy do Bytomia, no to już jakby ten mecz poszedł w zapomnienie i liczył się tylko ten dzisiejszy, który zresztą fajnie się skończył.